No hej, cześć, witam, witam was bardzo serdecznie z tej strony AsCyś, a to jest kolejny materiał z gry, jaką jest Assassin's Creed Black Flag, czyli tak zwana jakby czwóreczka. E, I tak, kontynuujemy dalej tą misję, którą no niestety nie udało mi się skończyć, ale mniej więcej już wiem co i jak. A ty, mój drogi widzu, zostaw łapeczkę, komentarz i subskrypcję, bo to bardzo motywuje do kolejnego nagrywania gier. <clears throat> um, może bliżej? Dobra, to idź sobie, idź, idź, idź. Mniej więcej wiem, co trzeba zrobić. Okej, te, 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 chowamy się. Żeby tu nas nikt nie zobaczył. Tak powoli, powolutku, mm, ostrożnie. No dobra, zobaczmy, poczekajmy sobie, niech ona przejdzie, dobra. Możemy się wspiąć do góry. Dobra, tu, tu, tutaj i tutaj. Tu ktoś jeszcze może by był. Tam, ale tego nie zobaczę z daleka. No dobra. Okej. No chodź. Ajajajajaj. Dobra. Okej, okej. Bym musiał teraz tego zrobić jakoś. Czy mógłbym, albo bym nie mógł? Nie no, muszę, muszę, muszę go zabić, niestety. Dobra, powiedzmy, że przyjdzie do mnie. Czekaj. Okej. Mamy go, dobra. Fajnie, fajnie. Tam jest kolejny. Tak, skrzynkę już wzięliśmy, to wiemy. No to teraz czekamy, aż odejdzie. O, no, odejdź, odejdź, odejdź. Dobra.
Dobra, możemy ją schwytać w sumie. Czemu by nie? Hmm, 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 hmm. Mhm. I tyle. No dobra. A, jeszcze tam jest. O. Okej. Um. Trzeba się skupić, naprawdę. Trzeba się skupić, żeby potem nie było żadnych problemów. Troszkę teraz inaczej głos jakby może chyba nagrywany. Więc miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Dobra. Okej. No. Dobra. Come on, chodź. Okej, mamy cię. Teraz ten tu jest. No idź się, obróć się, no. Fucking shit! Ajajaj, zobaczył mnie. Niedobrze, no, tak blisko było. Hmm. Ajajajajaj. I od nowa. Czekajcie, gdzie jestem? Gdzie jestem? Aha, dobra, już wiem, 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 gdzie chyba jestem, dobra. Fuh. Gdzie? Aha, tu jestem, dobra. Dobra, dobra, jestem tu już, okej. Ale się wdygałem. Mhm. Dobra, na spokojnie. I powoli. Fuh. Trochę się cykam, wiecie?
Kto tam stoi? Też jakiś? Nie, to on jest. Dobra.
Jesus, kid!
Jest! Udało się! Oh my god.
We're onto something. I can feel it.
Captain Kenway? Where is the assassin Duncan Walpole?
Dead and buried. After he tried to kill me.
We are not sorry to see him gone, but it was you who carried out his final betrayal. Why?
Money was my only aim.
Should I find comfort in that? You murdered our brothers and sisters in Havana.
He has the sense, Mentor.
James tells me you treated with the Templars there.
Oho.
Did you see the man they called the Sage?
Aye.
Would you recognize his face if you saw it again?
I reckon so.
I must be certain.
Not a word. Come on.
No dobrze, dobrze, idziemy, idziemy, ale udało się. <laughs> Jeju. Jest, misja ukończona. Naprawdę jestem zadowolony z tego, że udało mi się w końcu to ukończyć. Naprawdę niektóre takie te, te, te misje są tak ciężkie do zrobienia, że, że,
You climbed backwards into this mess, kid. Who the hell was that jester back there?
że zrobienie chociaż tej dwuminutowej misji daje wielką satysfakcję
Assassin.
So you're all part of some daffy religion.
dla mnie.
We're assassins and we follow his command.
No dobra, trzeba się wspinać, tak?
It does not command us to act or submit, only to be wise.
Oh, do tell. I'd love to hear it.
Wow, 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 ała.
Everything is permitted.
Hej, dawaj.
This is the world's only sense.
Okej.
Everything is permitted. I like the sound of that. Thinking what I like and acting how I please.
Parrot! The way forward's blocked.
That's a door, I reckon.
Aye. There should be some way to open it. A mechanism somewhere.
Okej, czyli odszukaj mechanizm otwierający drzwi.
Those rocks up there. Try moving them.
No tak mi się wydaje, że tędy trzeba.
Rocks up there seem like they might move with a bit of weight.
Bo innego wyjścia raczej chyba nie widzimy. Yy, oh my god, oh my god, trzymaj się!
Easy, ain't like dropping ratlings.
Hu, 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 ulala. Okej.
So it's you lot them Templars have been chasing then.
Until you came along and mucked things up, it was us chasing them. We had the means.
Wow, dobra, myślałem, że spadnę.
They have the upper hand now.
Dobra, musimy iść tak jak ona.
The door's mechanism seems to be broke. Let's find another way round. Follow on, man. Jump!
Serio? Dobra. Skocz do wody. Dobra, żebyśmy tylko nie utonęli, co nie? No. Mhm.
You're still drawing breath?
Enough to curse you with, kid!
Ojojoj, dobra, płyńmy, płyńmy dalej. No, ciekawe, gdzie byśmy mogli wypłynąć. Jeszcze mamy dość dużo powietrza. To są jakieś te ruiny, tak?
Must be a great treasure beyond.
Treasure. Right.
Whatever's waiting at the end of this path had better be worth my time.
That'll depend on you.
How's that?
What I'm taking you to see may spin your head right round. I only hope you could take the shock of it.
I can handle myself.
Aha, czyli ze mną nie idziesz, spoko. No dobra. Nie, no idziesz. No to prowadź. Po co mam kombinować, skoro ona mnie może poprowadzić, co nie? No.
No, czy jestem pewny? No nie wiem, no ale idziemy, dobra. Chodźmy i zobaczmy.
Is this it then? The grand prize your mentor asked me to see. Looks nothing like the man they call the Sage, I'm sorry to say.
Zagadkę, tak?
Keep your trousers tied up. We've one more riddle to solve. These statues are like the ones we've seen before, with pictures carved on them.
There's pictures carved on the floor as well, not of the same sort.
There's a correspondence then. But what?
Ha.
There's a difference between them animals on the statues and them on the floor. Do you see it?
Aye, one group is predators, the other is prey.
Which predator goes with which prey? That's the question.
Right, there's your correspondence. Match a predator with its prey.
Lend me a hand here, will you?
Ale... Aha. Tak jakby...
Clamber up those stones, Henry. I've an idea.
Czekaj, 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 czekaj. Bo tutaj nie, tu nic nie ma. No to, to...
Might be those stones are counterweights.
Ale to nie, to też nie ma... No nie, to mi nic też nie da raczej. No czekaj, jeszcze raz.
Lend me a hand here, will you? Climb. Lend me a hand here, will you? Lend me a hand here, will you?
Też nie? Hmm.
Lend me a hand here, will you? Might be those stones are counterweights.
No czekaj, no myślę, myślę. No bo tego nie mogę ani wziąć, ani nic, co nie? Oj, sorry. Mogę skoczyć. I tyle.
Clamber up those stones, Kenway. I've an idea.
Hmm. Czekajcie, tak kombinuję i... Hmm. No widzę, że są tu takie te...
Might be those stones are counterweights.
Um, tak. Nie wiem.
Clamber up those stones, Kenway. I've an idea.
A może, może? Czekajcie. Nie, no chyba też nie. O, ho, ho. Okej.
Shall we climb these stones here? Seems like they might move.
Mhm. Aha, rozumiem, rozumiem. To czekajcie, czy to jest czerwone? To nie, tu musi być... To nie, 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 czekajcie. Chyba wiem. Chyba wiem już.
That doesn't seem right.
Znaczy, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewny, czy, czy ja to dobrze robię. Yy, to nie, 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 moi drogi. Tak mi się wydaje, że muszę wejść chyba tutaj na górę.
Znaczy tak mi się wydaje, nie wiem, no wiecie, nie, nie jestem pewny. Tam tararira, nie, też nie. Dobra, tutaj chyba te zielone trzeba opuścić, o ile się nie mylę. No, tak, tak mi się wydaje, że może tak powinno być. O! Ty, za pierwszym razem zrobiłem? No ale to co, to mi nic nie da. Okej, czyli chyba jeszcze trzeba, dobra. Teraz co? Hmm. Czekajcie, bo coś jest. Trzeba te dwa pozamieniać.
Clamber up those stones, Kenway. Have an idea.
A jakby to zrobić? Jakby to zrobić? Czekajcie.
Lend me a hand here, will you?
No dobra, może dajmy sobie to do góry, żeby nie było. Złaź z tego, dawaj tutaj. I teraz
Might be those stones are counterweights.
jeszcze. I mamy na dwa te właśnie. O, chyba o to chodziło. No się tak mi się wydaje przynajmniej, ale no zbytnio pewny nie jestem. Dobra.
That's a man.
Okej, mamy drugie. Czyli to trzecie musi być tutaj, dobra. Bo innego wyjścia już nie mam. Dobra, mamy jakąś głowę.
Jesus, that's him, the sage. But this thing must be hundreds of years old.
Older still. You're certain it's him?
Aye. It's the eyes that mark him.
Did the Templars say why they wanted this sage?
They drew some of his blood into this small glass cube.
Like this one?
Aye. They meant to ask him about the observatory too, but he escaped.
Huh. We're finished here.
Ale misja ukończona. <laughs> O dziwo, ale się udało. Wow. Ja, ja jestem z siebie naprawdę dumny. I zawsze jak nagrywam, zawsze ktoś musi pisać do mnie. Ech.
What the hell did I just see back there? Jim!
Dobra, chodźmy jeszcze kawałeczek. I zobaczmy, co tam dalej niby.
Quiet.
The statue in the temple. Was that the man you saw in Havana?
Spitting likeness, aye.
It seems another sage has been found. The race for the observatory begins anew.
Is that why we're whispering?
This is your doing, Captain Kenway. The maps you sold to the Templars have led them straight to us. And now the agents of two empires know exactly where we operate.
Leave this to me, Mentor.
They have taken Edward's crew as well. I wonder what their lives are worth to him.
Take this. You'll attract no attention and take fewer lives.
A to na pewno, na pewno, z pewnością. Dmuchawka. Dmuchawka to efektywna, wyciszona broń dystansowa, z której możesz strzelać strzałkami usypiającymi lub strzałkami berserk-, berserkera. Strzałki możesz kupować w sklepach albo wytwarzać je z przedmiotów w swoim ekwipunku. Strzałki, strzałki usypiające sprawiają, że twoi wrogowie zapadają na kilka sekund w sen. Korzystając, to to wiadomo, okej.
Use them darts on this one coming now.
Dobra.
Quick!
Ajajaj, no dobrze, dobrze, oj, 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 no to troszkę tego będzie, ale mi się zdaje, że, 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 że to już chyba byśmy sobie mogli zostawić na kolejny y, odcinek, bo już troszkę ten odcinek trwa, także widzimy się w kolejnym. Hej, cześć i na razie.